A więc hej, cześć, witajcie z tej strony Riotrek. Dzisiaj tak nietypowo, ale no 100 subskrypcji wybiło, za co dziękuję, bo to naprawdę od samego początku był mój cel, ale tak nie przedłużając, z prośby w sumie głównie Wiktorusa tutaj, zdecydowałem, że zrobię wojnę widzów, dlatego tak. Macie tutaj do wyboru, nie wiem, no dałem granice państw słowiańskich i tutaj chyba coś jeszcze było. I dałem Rumunię i Węgry, żeby było tu połączenie i jak coś, tu ta prowincja jest połączona z tym, żeby nie było. No i co musicie napisać w opisie? Miasto jakieś, stolicę państwa, jeśli będzie zajęta, to raczej o tym poinformuję. Na przykład, nie wiem, możecie napisać Kijów i nie wiem, na przykład co ja mam za państwa? Na przykład Alberta i ja to dodam wtedy. A na przykład kiedy nie będzie wasz miejscowości w ogóle tu na mapie, to w razie czego dam to po prostu w prowincji, w której jest ta miejscowość normalnie w prawdziwym życiu, albo najbliżej prowincji, jeśli to będzie gdzieś poza tymi granicami. O, macie jeszcze Wenecję. Chwila, muszę to poprawić. Wenecję muszę wam zabrać. I tutaj jeszcze wam oddam tą jedną prowincję. Ale no cóż, no ja nie będę przedłużał. Zapisy będą, wszystkie informacje w sumie pozostałe będą w opisie. I co? Ja się z wami żegnam, no i pa pa!